Varbūt kāds nezin, bet mana karjera tikko atzīmē trīs gadu jubileju. Es vēlētos pateikt paldies visiem, kas mani ir atbalstījuši. Un tiem, kas paliek aiz borta, mēs tagad uztaisam kūciņu. Meklē mani kāpņu telpā, kur es esmu barons. Pietupies un indistrebju piepilsētas varonis. Stenka saķiks nojāts bumers puika atstāt patvaļā. Labs vakars tikai tad, kad mani redziet degpunktā. Bļaļ, es visu, visu pa dirsu, ar šņabi aknā dodu basā atsaldētais puika, kasās viss ir slikti beidz. Uz zāles plaukt.
Reiss. Ja netapis man raksti.
Co powinieneś wiedzieć o kwarantannie? Nakładana jest na osoby zdrowe, które miały styczność z osobami chorymi lub podejrzewanymi o zakażenie koronawirusem. Trwa czternaście dni, ale o tym decyduje lekarz. Czego nie robić podczas kwarantanny? Nie opuszczaj domu, nie wychodź do sklepu, nie spotykaj się z innymi osobami, a jeśli to niemożliwe, ogranicz kontakt i zachowaj bezpieczny odstęp wynoszący minimum dwa metry. Co robić podczas kwarantanny? Monitoruj temperaturę ciała minimum dwa razy dziennie. Zachowaj zasady higieny. W przypadku wystąpienia gorączki, kaszlu lub duszności niezwłocznie skontaktuj się telefonicznie ze stacją sanitarno-epidemiologiczną lub zgłoś się na oddział zakaźny, unikając transportu publicznego. Dowiedz się więcej na w w w kropka gov kropka pl ukośnik koronawirus.
Witamy Was bardzo serdecznie, z tej strony Maciek i witam Was w kolejnym wydaniu aktualności. Dzisiaj mam cztery newsy od widza. Zaczynajmy. Pierwszy news od użytkownika Dominik kropka p l, jednak Dominik T V wystartuje, ponieważ logo ekranowe jest i niedługo będzie miało reklamę. Drugi news od użytkownika Dominik kropka p l, wystartuje kanał siostrzany Dominik T V dwa, ale wystartuje dwa dni po Dominik T V. Trzeci news od użytkownika Dominik kropka p l, będzie kanał informacyjny Dominik T V News, ale on wystartuje cztery dni po Dominik T V. Czwarty news od użytkownika Dominik kropka p l, będzie kanał dziecięcy Dominik T V Kids, ale wystartuje trzy dni po Dominik T V. To by było na tyle z tego wydania. Jeśli masz swój news, to napisz w komentarzu, a ja ci go przyślę. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.